Nagrywa się?
No.
Yo, siema, siema kameraman. Siema vlog.
Mogę przelać.
Potrzebuję wody.
No musisz to wypić.
Akurat. To też widzę, kurwa, bez formy ziomek. Siema, jesteśmy na chacie u Pierdka, Olgierdka. Ostatnie szlify przed koncertem. Mam nadzieję, że zrobimy mocny rozpierdol. Co mogę jeszcze powiedzieć? No. Wczoraj strasznie zachlałem, ale jestem odpowiedzialny, więc dzisiaj gramy. Każdy z nas w sumie zachlał. O, masz tu... <laughs> O.
Potka, potka wokalu.
Nie, nie wiem.
A co z wodą zrobiłeś?
Ja to za freestyluję. To za freestyle to, albo ja za freestyle.
Trzy godziny do koncertu, my dogrywamy ostatnie wersy. Te nowe numery to przystań. Ciągle na trapie, zielona cztery, a i tak zwiększa mi się liczba. Tak każda robice. A najgłośniej.
W moim pierdolonym domu muza dwa cztery na dobę.
Zostawiłem światła zapalone w furze, pójdziesz i zgasisz?
O kurwa.
Tylko zam zamknij.
Yo. Jesteśmy w Wiszni Małej na festiwalu tutaj od zachodu do wschodu. Ładny podpisik. Zaraz gramy próby. Będzie to pierwszy performance E Z G. Mój już nie, bo wiecie, doświadczenie. Co, i zapraszam was do oglądania dalej.
E, gramy dzisiaj w Wiszni, pierwszy koncert, kurwa. Czuję tą moc i będzie dzisiaj rozpierdol.
Chodźcie, podpiszemy wszyscy.
Na krytykę nie rozważam, o czym mówię, ale mogę ci przyznać jedno, że będzie jeszcze grubiej.
Na jaką stronę? Palimy majki. Pozdrawiam wszystkich fanów, love, lowki, lowki dla was.
Suko to nie oblok, tylko gont.
Płynę jak Wisła, ja nie kupisz, a wygrałem w chips. Bity poza jak Pac-Man. A razem raz, dwa, raz, dwa, trzy.
Zostawiam za sobą parę pięknych chwil. Zaczynamy wakacje, a na nas whisky kanapis.
Byliśmy w Biedronce, kupiliśmy zaopatrzenie, tak? To jest bardzo ważna rzecz.
A co, na dwa auta jechaliście?
No.
Nie ma za piątaka.
Wziąłeś tam od tego drugiego.
Roman po godzinie, kurwa.
Roman teraz.
Zaraz będę. Albo koło dwa jeden zaczniemy, no.
Chyba jest albo się...
Tego kurwa typu, tak?
Jedna zwrotka, jedna zwrotka.
Zwrotka i refren, zwrotka i refren. Ej, bo ja muszę na palcach.
To jest twardy skurwysyn, nie?
Kurwa, nie wiem.
Albo... Ale tutaj.
A jak usnę, jak usnę. O, o, bez kitu, teraz, teraz to jest kurwa ten.
Robię biznes, ona tańczy.
A ty wypijesz?
No.
Ale bangla, co
Roman!
Ha, bo tutaj się nagrywa. Siema, kameraman! Słuchajcie, yy, chodź na chwilę. Bo ja się na zegarku nie znam.
To dwudziesta dwadzieścia cztery.
Która jest godzina? dwudziesta dwadzieścia cztery, planowo za dwadzieścia minut wchodzimy na scenę, ale za chuj nie wejdziemy. Bo tu jest ekipa, która gra, to jest chyba w ogóle pierwsza ekipa, potem jeszcze gra jedna.
Były jeszcze trzy, co najmniej, albo cztery.
Trzy już były?
No, <laughs> zaraz wychodzi się.
A, siedzi czy nie? Nie siedzi.
Siedzi.
Jak na naszym targu musi coś
No właśnie, dlatego zostanie się spierdoli czy coś. No, kabel się... Kurwa.
Hej, dostaliśmy skrzynkę od Red Bulla, dziękujemy bardzo. Nasza reakcja na co jest, co jest w środku, uwaga. Raz, dwa, trzy. Mamy tak.
Mamy tak.
Kubeczki, Red Bull.
Okej.
Okej.
Dwa markery dla autografy, wiadomo.
Uwaga, uwaga, gwóźdź programu.
Game changer tak zwany.
Żółko ekipo, lecimy z grą? Co wy na to? No way!
No way.
Ale zobaczmy, co jest jeszcze pod kopułą.
Raz, dwa, trzy.
Wow! Dwa.
Green Red Bull.
Zwykły Red Bull.
I uwaga, zwykły Red Bull.
I zwykły, ale bardzo dobrze.
Wow.
Dziękujemy Red Bull za sponsoring.
Dziękujemy
Widzimy się jeszcze w niedalekiej przyszłości. Trzymajcie się. Powinienem tak kilka świąt
Ale nie nagrywać. Tak wiesz,
Romek będzie jak ten, będzie jak ten gość z baru. Co do mikrofonu nie. Can you tell us something that your mom doesn't know? Come on!
Grrr. Telefon też ci daję, dobra?
O. Olek! Nawijamy teraz, chodź! Zespół cały, zespół cały! S Z G kurwa całe! Rozpierdalamy ten koncert!
Tak,
robimy, kurwa! Robimy kurwa największe show na tym kurwa występie! Ta mała w strachu! Raz, dwa, trzy! S Z G!
Ameryka, Polska, West Coast jak Tupac. Pijemy z ziomami, to więcej niż dwupak. Beat jest od kury, uważamy na koguta. Płynie nasze flow, niech cię poniesie ta nuta.
Ej, wjeżdża Gondów, buja głośnikiem, sprawdź vibe i technikę, ciągle linijki piszę o. Postój, następna kolejka, wychylam to szybko, a następna pętla, yeah! Ja reprezentuję blok, a robię wiesz.
Kupisz grób, zakupisz jej buty. Wieszają się na nas jak złote łańcuchy, a skilla nie kupisz. Biorę dwadzieścia tysięcy za cel.
Biorę, obstawiam i dubluję cash. Biorę co moje i dzielę na pięć. Skilla nie kupisz. Skilla nie kupisz, ale kupisz grób. Jak kupisz jej buty, wieszają się na nas jak złote łańcuchy. A skilla nie kupisz. Biorę dwadzieścia tysięcy za cel.
Dlatego mam nowe piosenki, paręset lepszych i paręset gorszych, lecz bity za drogie i staram się improwizować. Chciałaś być ważna i tu taka jesteś, nieświecąca gwiazda.
Ja miałem sny, w których widziałem, jak żyje się dobrze. Mama powtarzała, bym uważał zawsze na stopnie. Stopniowo rozumiem logikę, dalej nie stać mnie na brykę. Dalej nie mam mnie na moja matura i tata. Mamy dom, by ratować brata. Ej, co? Mamy dom, by ratować brata. Wszystko! Oddajmy wszystko! Pochłaniam ból jak internetowy czas.
Łapy w górę wszyscy!
Nie chcę, ale muszę biec. Jesteś złodziejem dobrych serc. Jesteś złodziejem dobrych serc.
Teraz to nie ma litości. Dzisiaj mówią, że najgorsi, tylko nie wiedzą dlaczego. Ej, my zmieniamy tempo, my zmieniamy tempo. Ludzie z Gądowa celują w sedno, ej. A gdzie masa? Ludzi mnie pyta, dlaczego to robię bez planów na głowie. Ja mówię się tego nie boję, bo robię to sercem i głosem. Dobrze, tylko nie dawaj mi kary na kompa. Oceny na lepsze później poprawię. Oceny lepsze wpadają po trawie, bo puszczę jej bednarka. W lokalu piwo słodkie niczym marka. O, jak w moim lokalu wróg, no to warka.
Dobra, w taki właśnie sposób kończymy naszego pierwszego w życiu vloga. Dziękujemy za udział w koncercie, ekipa E Z G oraz ja, Luigi. I co? I widzimy się na następnych eventach. Zapraszamy was serdecznie, będziemy informować was o różnych koncertach.
Będzie dobrze.
Dojebane byliśmy, naprawdę.